Odczekałem, odczekałem i jest! Cały Severance, cały sezon drugi w końcu jest na Apple TV. Dzisiaj dostaliśmy ostatni odcinek. W końcu możemy o tym porozmawiać, zatem zapraszam serdecznie. No i w końcu jest! 10., ostatni odcinek drugiego sezonu Severance, czyli genialnego moim zdaniem serialu, który swego czasu zdobył u mnie na moim kanale tytuł serialu roku. No i teraz otrzymaliśmy 10 zupełnie nowych odcinków, więc skoro nie nagrywałem poszczególnych recenzji każdego z nich, no to przyszedł czas na podsumowanie, które właśnie przed Wami. Od razu uprzedzam, raczej nie będzie żadnych spoilerów. Jeśli już jakieś się zdarzą, to dotyczyć będą konkretnej sceny, a nie rozwiązania całości fabuły, no i będziecie ostrzeżeni. Zatem możemy śmiało przechodzić do konkretów. Severance jako koncepcja jest zabiegiem chirurgicznym polegającym na tym, że wstawiamy sobie do mózgu pewien chip, dzięki któremu rozdzielamy naszą pamięć, a właściwie i osobowość w momencie, kiedy jesteśmy w pracy i w momencie, kiedy jesteśmy poza pracą. Teoretyzując zatem same plusy. Kiedy jesteśmy w pracy, nie stresujemy się tym wszystkim, co dzieje się w domu, więc jesteśmy bardziej efektywni w tej pracy. Z kolei kiedy z tej pracy wychodzimy, to nie martwimy się jakimiś problemami z przełożonymi, z podwładnymi, z kumplami, więc możemy spokojnie w domu wyluzować. Same plusy, prawda? Otóż nie. I o tym opowiada zarówno pierwszy, jak i drugi sezon, ten drugi jest naturalną kontynuacją tego wszystkiego, co dostaliśmy w pierwszym sezonie i właściwie zaczyna się 5 minut po tym, co wydarzyło się poprzednio lub kilka miesięcy. Obydwa stwierdzenia są uprawnione. Sami zresztą zobaczycie. Jeśli nie oglądaliście pierwszego sezonu, to serdecznie Was do tego namawiam. Obejrzyjcie koniecznie pierwszy sezon, ponieważ uważam, że drugi sezon jest w wielu aspektach jeszcze lepszy. Zagłębia się w to, co dostaliśmy powierzchownie tylko w pierwszym sezonie i zanurzamy się w te tajemnice, z którymi zostaliśmy na koniec ostatniego odcinka 3 lata temu, praktycznie rzecz biorąc. Mam też wrażenie, że ten drugi sezon, przynajmniej jego pierwsze odcinki, jest o wiele bardziej intensywny. To jest wyjątkowa rzecz generalnie przy tworzeniu, czy to filmów, czy to seriali, ale przy serialach szczególnie, kiedy twórcy nie czekają na finał, na sam koniec, by nam uchylić rąbka tajemnicy, a wszystkie poprzedzające finał odcinki są tylko podbudówką tego. Zobaczycie, zaraz się dowiecie, ale nie, no w następnym odcinku. Zobaczycie, zaraz ukaże się odpowiedź na wszystkie tajemnice, której to odpowiedzi oczekiwaliście, ale może w kolejnym sezonie.
Tymczasem tutaj, przynajmniej w pierwszych odcinkach, nie. Fabuła dosyć wartko prze do przodu i dosyć szybko dzieją się, naszym zdaniem, ważne kroki w opowiadaniu tej historii. Dowiadujemy się coraz więcej o tym, czym jest Severance, jakie są tego konsekwencje, czym jest Lumon, czym właściwie jest korporacja, dla której nasi bohaterowie, czwórka można powiedzieć, naszych bohaterów pracuje, dlaczego tak, a nie inaczej jest skonstruowana. Coraz mocniej też możemy zwrócić uwagę na to, choć już w pierwszym sezonie było to mocno podkreślone, że właściwie jest to bardzo płynna granica pomiędzy strukturą korporacyjną a strukturą religijną, wyznaniową. Już w pierwszym sezonie mogliśmy to zauważyć, że właściwie ci najlepsi pracownicy to tacy, którzy wierzą w Kira, czyli w legendarnego twórcę oraz w aktualnych zarządzających. Nie ci, którzy przychodzą po prostu do pracy i pracują efektywnie. Nie, nie, nie. Oni muszą wierzyć, ponieważ tak naprawdę większość rzeczy, którymi zajmuje się przynajmniej na ekranach naszych telewizorów czy komórek ta korporacja, to jest wtłaczanie swojej ideologii, nie zarabianie pieniędzy, nie tworzenie nowych technologii, choć teoretycznie to właśnie robi Mark ze swoją ekipą, ale właśnie krzywienie ideologii. Póki co w ramach swoich pracowników, ale kto wie, jest to kolejny przykład takiej sytuacji w popkulturze, gdy twórcy danego dzieła zrównują właściwie tą ultra, mega mocno podkręconą korporacyjność działań, decyzji, różnego rodzaju priorytetów, procesów itd., itd., tak naprawdę z religią, z wyznawaniem wiary w to, co dana korporacja, to, co dany pracodawca robi. To jest przerażające. Czujemy aż ciarki przechodzące nam po karku, kiedy zdajemy sobie sprawę, jak odrealniona jest ta korporacja, w której pracują nasi bohaterowie. Nie zmienia to jednak faktu, że jeśli by się tak dobrze przyjrzeć temu, co oczekują od nas szefowie kolejnych działów albo gdzieś tam wyżej zarząd w mega, w mega korporacjach, no to ślepego posłuszeństwa tak naprawdę i ślepej wiary w to, że każda decyzja jest słuszna. Oczywiście to mój subiektywny punkt widzenia, wasz może być inny, ale w ten sposób tak naprawdę jest tu prezentowana korporacyjność w wersji serialu Severance. Oczywiście Severance to nie tylko pastisz czy mocne podkreślenie, przerysowanie tej korporacyjności, ale również rozważania o naturze człowieczeństwa. Czy człowiek to jedynie suma wspomnień, a jeśli tak, to gdy rozdzielimy osobowość, to jeśli niby ten sam człowiek o tej samej osobowości ma dwie osobne części, a każda składa się z zupełnie innych wspomnień, bo ten, który pracuje, ma tylko wspomnienia związane z pracą, ten, który nie pracuje, właściwie ma wspomnienia związane z wszystkim dodatkowym, ale nie z pracą i przez to kształtują się, być może, sami zobaczycie, jeśli obejrzycie ten serial, zupełnie inne osobowości, a jeśli tak, to co zrobić z dwoma osobowościami, które żyją w tym samym ciele? Kto ma prawo do tego ciała? Kto ma prawo do życia? Czy oni są pełnoprawnymi członkami społeczeństwa? Czy w ramach religii mogą zostać zbawieni?
I serial stara się poruszyć tego typu tematy i to mi bardzo się podoba. Ja lubię, kiedy serial SF, a takim zdecydowanie retro SF jest Severance, porusza tego typu tematy i nie na zasadzie rzucenie hasła od i pozostawienia samemu sobie tego pomysłu, lecz zagłębienie się w tą ideę i za pomocą tego czy innego dialogu, a dostaniemy tutaj bardzo ciekawy dialog przy kolacji, bodajże w czwartym czy piątym odcinku w towarzystwie Irvinga oraz innych osób z zewnątrz, właściwie Autiego Irvinga oraz innych osób z zewnątrz, otrzymamy całkiem ciekawy wód na temat moralności i tego, że tak naprawdę rozdzielenie może być sposobem na pójście do nieba. Zajawiam wam, ale nie mówię. Zachęcam, ale nie spoileruję, jak sami widzicie. Przy czym, tak jak tutaj podkreślałem, bardzo moje duże zadowolenie z faktu, że twórcy nie czekali na to, by ujawniać nam kolejne rzeczy, żeby fabuła pokonywała kolejne kroki w rozstrzyganiu naszych wątpliwości, co się kryje właściwie za tym wszystkim, co otrzymujemy na ekranie. A Severance jest serialem napędzanym przez tajemnice, przez mnóstwo teorii, niekoniecznie spiskowych, które krążą po sieci. Czym jest to, czym jest tamto, do czego dotyczy ta symbolika, co oznaczają te obrazy, tego wszystkiego mamy mnóstwo w Severance, więc zabawa przednia, jeśli chcecie wejść w internet i w to wszystko rozczytywać, szukać potem tych potencjalnych dowodów tutaj w tle, albo na pierwszym, albo na drugim tle tego, co widzimy na ekranie, no to znajdziecie tu absolutnie mnóstwo różnego rodzaju teorii, czym właściwie jest Severance, czym jest ta korporacja, czym się zajmuje i tak dalej, i tak dalej. Nie zmienia to jednak faktu, że ostatnie trzy odcinki mam wrażenie, że były niestety obniżką formy. Szczególnie odcinek ósmy, najkrótszy, tam się również rzeczy dzieją ciekawe, interesujące. One również popychają niejako, może nie tyle fabułę do przodu, co poszerzają naszą wiedzę na temat poszczególnych bohaterów całej opowieści, ale jest on najbardziej nierówny, najkrótszy, tak jakbyśmy otrzymali tylko połowę odcinka i wbrew pozorom niewiele wnoszący. Równie dobrze to, co otrzymujemy w odcinku 8, moglibyśmy mieć dodany do odcinka 9, czy 7 może nie, ale do odcinka 9, dlatego że 9 również jest, tu szczególnie mocno to poczułem, rozwleczonym odcinkiem. On już ma prawie godzinę, bo odcinki są prawie godzinne w tym serialu, ale spokojnie można go było zminimalizować. Jest bardzo dużo czasu poświęcone na czekanie, na zastanawianie się. Co więcej, w tym 9 i 10 finalnym odcinku, kiedy już patrzymy z niejakiej perspektywy na to wszystko, co otrzymaliśmy w przeciągu całego drugiego sezonu, to jednak to wrażenie, że twórcy są odważni i na bieżąco ujawniają nam kolejne rzeczy, by popychać nas jeszcze głębiej do tej króliczej nory, by jeszcze bardziej zagłębić się w te tajemnice korporacyjne, tej konkretnej korporacji, no to jeśli patrzymy z dystansu na podsumowanie drugiego sezonu, to ma się wrażenie, że tak naprawdę twórcy jednak pod koniec pociągnęli wodze naszego konika pędzącego do przodu z fabułą i z odpowiedziami i ma się wrażenie niedosytu. Ja przynajmniej takie wrażenie mam po finale, że tak naprawdę moim zdaniem, a to była ważna rzecz, że wydarzenia w fabule były logiczne, że jeśli ktoś powinien o coś zapytać, to zadawał to pytanie. Jeśli ktoś powinien podjąć taką decyzję, to podejmował taką decyzję. Jeśli ktoś pomimo swojego interesu był zły na inną postać, jak na przykład Mark w pewnym momencie jest bardzo zły na Harmony Cobel, na panią Cobel, która kiedyś była jego sąsiadką, potem okazuje się być kimś zupełnie innym, a spotykają się pod koniec ponownie. To wszystko jest logiczne i ja to doceniałem, że właśnie pomimo tego, że dla fabuły byłoby łatwiej, żeby się nie pokłócili i żeby Mark od razu uwierzył, był zainteresowany tym, by ona podzieliła się tą wiedzą, to on jest na nią zły i ma ku temu powody, co jest logiczne. Ale ostatecznie okazuje się, że nikt nie próbuje wyciągnąć ręki po odpowiedzi. Mam takie subiektywne odczucie, że gdybym ja był na miejscu Marka, no to zarzuciłbym tą postać czy tą postać mnóstwem pytań i oczekiwałbym, żądałbym tych odpowiedzi. Tymczasem tutaj twórcy prześlizgują się nad tym, to jest dla mnie niezrozumiałe i nie mamy tutaj konfrontacji, a moim zdaniem absolutnie potrzebna byłaby konfrontacja między Markiem Autem, czyli tym, który nie pracuje, tą jego wersją, która nie pracuje, a Harmony Cobel, która kiedyś pracowała dla tej wielkiej korporacji i teraz jest z nimi w konflikcie, by ona prosto z mostu powiedziała mu, o co chodzi, dlaczego korporacja wykonuje takie, a nie inne działania, co za tym wszystkim stoi, jaki jest cel korporacji. Ona teoretycznie to wszystko wie, ale nie ma takiej konfrontacyjnej rozmowy i to jest dla mnie największy minus tego drugiego sezonu. Mimo tego, że tak naprawdę te dwie postacie są ze sobą przez ostatnie dwa odcinki. I w dziewiątym, gdzie stoją właściwie przy samochodzie i mamy większość takich rzutów od góry albo drobnych wypowiedzi, rozmów krótkich, które niczego nie wnoszą do fabuły i za to tu mam zarzut do dziewiątego odcinka, po czym w 10. odcinku niby fabuła pędzi do przodu i jest rozwiązanie niektórych wątków, ale dalej mam poczucie niedosytu, że jednak zamiast nam odkryć, bo to jest idealny moment i logiczny moment, by odkryć wiele tajemnic tego wszystkiego, co mamy tutaj na ekranie, to twórcy zachowują sobie te karty przy sobie, by mieć możliwość nagrania trzeciego sezonu. Wydaje mi się, że to jest błąd i to pozbawia mnie tej satysfakcji ogromnej, którą miałem, oglądając te pierwsze odcinki, o których wspominałem. Jeśli chodzi o warstwę realizacyjną, to to jest pierwsza klasa. Nie dziwię się, że jest to najdroższy, ponoć najdroższy serial Apple TV. Wcale się nie dziwię. Choć nie ma tutaj jakichś wodotrysków, super efektów specjalnych, ale to, co robią tej twórcy, to jest po prostu pierwsza klasa. Jak prowadzona jest kamera, pomysły na ujęcia, świetne, na realizację konkretnych, poszczególnych ujęć.
Gra aktorska genialna. Każda kolejna osoba, postać, nieważne czy to osoba, która musi grać dwie osobowości, inów i autów, czy też osoba skupiona tylko na jednej konkretnej osobowości, jak na przykład Milczek, no to są absolutnie arcydzieła, jeśli chodzi o grę aktorską. Kolejny niewielki zawód to to, że otrzymujemy pewną młodą postać w tym drugim sezonie. I to jest ciekawy zabieg, który ta postać pojawia nam się w pierwszych odcinkach i dużo myśli, dużo sugestii mówi nam, że to będzie ważna postać tego sezonu. A po czym okazuje się, że to troszkę była taka para w gwizdek, że właściwie ta postać była, ale jakby twórcy nie wycisnęli nic z tej nowej, ciekawej teoretycznie postaci, bo ona ma fajne wejścia, fajne interakcje z naszymi bohaterami na początku, w tym początku sezonu, po czym ona gdzieś znika, ta postać. Jeszcze ma trochę kontaktów z Milczekiem, ale tak naprawdę no tak jakby zmarnowany potencjał. Nie miałem takich wrażeń, nie miałem takich odczuć mniej więcej do siódmego odcinka. Muszę też docenić siódmy właśnie odcinek, który jest w dużej mierze oparty na retrospekcjach i pokazuje nam przeszłość Marka z jego zaginioną, zabitą, umarłą w wypadku, jak wolicie. Jak obejrzycie film, serial, to zobaczycie żoną, ponieważ pomimo tego, że generalnie retrospekcje to nie jest dobre rozwiązanie fabularne, to tutaj sprawdzają się idealnie, są świetnie też przeplatane scenami pokazującymi, co się aktualnie dzieje z daną postacią, ale też ma się mocne wrażenie, że to jest zupełnie inne podejście, że ten odcinek jest wyjątkowy i jest, ponieważ on jako jedyny nie jest reżyserowany przez stałą ekipę reżyserską, tylko reżyseruje, jeśli dobrze pamiętam, osoba odpowiedzialna za oświetlenie. Teraz strzelam. W każdym razie jedna z osób, babka z ekipy, jedna z głównych osób, które zajmują się realizacją tego projektu, otrzymała możliwość wyreżyserowania tego konkretnego siódmego odcinka i widać ten sznyt, tą odrębność, tą unikatowość tego, być może właśnie dlatego, że mamy trochę inne wstawki, trochę o innych rzeczach opowiadamy i to jest bardzo fajne. Podoba mi się też to w drugim sezonie, że wychodzimy z biura. Pierwszy sezon praktycznie dział się w biurze, przynajmniej jeśli chodzi o naszych inów, te osobowości, które pracują, a tutaj nagle jest coraz więcej scen, gdy oni pojawiają się poza biurem. I to jest fajne rozwiązanie, to też daje nam nowe możliwości rozgrywania ich wzajemnie. To jest bodajże czwarty odcinek, kiedy jadą na wycieczkę pracowniczą, co też jest świetnym pomysłem. I to są rzeczy nowe, trochę odświeżające całość, bo gdybyśmy ponownie, tak jak w pierwszym sezonie, ciągle kręcili się wokół biura, to myślę, że byłoby to trochę męczące. Podoba mi się też to, że generalnie jakby historie wewnętrzne tych postaci, tych osobowości nie zatrzymują się w pół kroku. Widać, że te postacie się rozwijają w związku z tym, że co przeżyły, jak przeżyły, to następuje ich ewolucja. I praktycznie każda postać jest kimś innym niż była w pierwszym sezonie, w finale drugiego sezonu. Ma inne priorytety i coś zupełnie innego jest dla tej postaci najważniejsze. I to jest duży plus, bo to wtedy ma się wrażenie, że to są żywe postacie, które reagują ze światem. Że to nie są jakieś takie, wiecie, Tylko obrazki lub spis kilkunastu słów w scenariuszu, które mają określać osobowość tej postaci, ale są niezmienne? Nie, ponieważ tak dużo dzieje się, no to te postacie muszą podlegać zmianom, muszą się na nowo kształtować i to jest bardzo dobrze w tym serialu zaprezentowane. Szczególnie taka delikatna, dyskretna, ale ciągle kontynuowana zmiana u pana Milczeka. Świetna. To, że ten człowiek, który jest zamknięty w skorupie bezwzględnego posłuszeństwa korporacji, a co jakiś czas, tam wiecie, tam, jak to się mówi, żyłka pęka, brew się poruszy, widać w nim te emocje, które cały czas stara się w sobie stłamsić i czasami nie wytrzymuje. I to są naprawdę perełki, jak pięknie jest to zaprezentowane, właśnie, że ta skorupa pana Milczeka pęka i jaki będzie finał? No słuchajcie, to być może dla kogoś jest spoiler, być może dla kogoś nie, ale to nie jest finał tej historii. Dzieje się dużo i finał dużo zmienia, ale pozostawia nas z przekonaniem, że to nie jest ten koniec tej historii. Zresztą wiemy, że twórcy działają już na rzecz trzeciego sezonu. On nie został jeszcze oficjalnie jakby ogłoszony, no ale okazuje się, że ten drugi sezon to jest najlepiej oglądalne dzieło na Apple TV, więc można powiedzieć, że jest to tylko formalność, a twórcy już i tak pracują nad trzecim sezonem. Mam tylko nadzieję, że ten trzeci sezon będzie sezonem ostatnim. Wydaje mi się bowiem, że jednak lepiej by było, gdyby powrócili twórcy do tego, co nam serwowali w pierwszych odcinkach drugiego sezonu, czyli dostajemy mięcho, konkrety, rozwiązania fabularne, decyzje fabularne, rozwikłania pewnych drobnych tajemnic i idziemy wartko do przodu. W związku z tym trzeci sezon powinien wystarczyć nam, by opowiedzieć tą historię do końca i rozjaśnić te czarne plany, te zakryte tajemnice, co do których twórcy uznali, że w ogóle chcą nam je ujawnić. Bo nie mamy bowiem gwarancji, że ostatecznie uzyskamy wszystkie odpowiedzi na wszystkie pytania, które nas dręczą po dwóch sezonach. I jeszcze takie mała wstawka dotycząca drugiego sezonu. W pierwszym sezonie nie miałem takiego wrażenia, ale to jest sezon bardzo lynchowski. To naprawdę niektóre ujęcia jakby były wyjęte z różnych tworów Davida Lyncha i ma się wrażenie troszkę, o to trochę tu równie dobrze ta scena, to ujęcie mogło być jak w miasteczku Twin Peaks. I tutaj też ta rozmowa, taka nawet nie dwuznaczna, trzyznaczna, wiem, że takiego słowa nie ma, ale rozumiecie, o co mi chodzi, to wszystko powoduje, że ten drugi sezon ma jeszcze bardziej gęsty, jeszcze bardziej niepokojący klimat, przynajmniej w tych pierwszych sezonach, w pierwszych odcinkach. Potem, tak jak mówię, jest ta obniżka formy fabularna, dalej jest bardzo dobrze. To nie jest tak, że w jakikolwiek sposób, nawet w tych gorszych odcinkach, możemy Severance porównywać do popłuczyn Netflixa czy tysięcy innych dzieł popkultury, które dostajemy czy w serwisach, czy w kinie. Także jest bardzo dobrze. Gdybym miał oceniać ten serial od pierwszego do siódmego odcinka, to byłoby to 10 na 10, dwa zdecydowane kciuki w górę, najlepsze, co dostaliśmy od lat, zdecydowanie godny następca pierwszego sezonu, a nawet w wielu aspektach zdecydowanie lepszy. Absolutnie.
Ósmy odcinek jest najsłabszy moim zdaniem, nie jestem w tym odosobniony, jak widzę w internecie. Dziewiąty jest skokiem jakościowym do przodu, ale jest niestety za długi i w wielu miejscach krzyczy się, dlaczego oni ze sobą nie rozmawiają, dlaczego Mark nie zadaje tych pytań. Jest to oczywistość, by chciał odpowiedzi na te konkretne pytania i to mi nie odpowiada. I w związku z tym przy 10. odcinku finalnym czuję niedosyt. Jest on szybki, dzieje się dużo, dzieje się gwałtownie, ale jednak mam wrażenie, że ukryto przed nami pewne odpowiedzi, które ewidentnie były w tej chwili właśnie czasowo najlepiej, żeby były one odkryte. Że tutaj to tempo opowiadania fabuły, a właściwie odkrywania fabuły zazgrzytało. Że twórcy pod koniec złapali za cugle i nie, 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 poczekacie na kolejny sezon. Nie robili takich numerów wcześniej i to mi bardzo odpowiadało, dlatego mi tutaj to zazgrzytało. Okej, słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Zapraszam na inne materiały na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.